Siema, tu Wiktor i dzisiaj zaprezentuję HEXBUG.
Tak, moi drodzy, witamy serdecznie, Wiktorek i Radek. Dzisiaj do zaprezentowania mamy, tak jak Wiktor powiedział, coś z rodziny, tak, HEXBUG.
Hexbug.
Co to są te tak zwane te hexbugi?
To są takie robaki.
Tak, robaki, które działają na zasadzie takich wibracji i poruszają się, tak?
Tak. Tak.
Mieliśmy już kiedyś do czynienia z hexbugami przy jakiejś grze planszowej.
Tak. Tak.
I dzisiaj zaprezentujemy Wam dwa, właściwie trzy zestawy, ale dwa, dokładnie dwa rodzaje.
Rodzaje.
Ale zanim przystąpimy do prezentacji, każdy, kto napisze w komentarzu,
W komentarzu HEXBUG przypniemy mu serducho.
tak jest, dokładnie tak, moi drodzy. No i co, żeby nie tracić czasu, moi drodzy, sami tutaj widzicie, Wiktorek ma przyszykowane trzy zestawy, właściwie tutaj mamy tak, bo to są HEXBUG z serii Nano i tutaj mamy tak, zestaw, tak, box sumo i boksik, a czy właściwie nie boksik, tylko zestaw właśnie z samym, e,
Nano. Box Sumo. Tak, tak można powiedzieć, taki startowy może.
tak, o, można powiedzieć, że taki zestaw startowy zawierający hexbuga, to są właśnie te, te hexbugi,
Hexbug. Takie coś, że się nakłada i, tak, i dwie takie ekskluzywne.
skórki. Bo o co tutaj chodzi właściwie?
I jest do zebrania sześćdziesiąt skinów.
sześćdziesiąt skinów, czyli takich skórek, w które ubieramy właśnie te hexbugi, tak jak tutaj, o, dokładnie, tak jak tutaj widzicie, dokładnie tak. Moi drodzy, tutaj mamy pole do bitwy i na czym polega sumo?
Ring.
Sumo polega na tym, że po prostu wygrywa ten, tak, dokładnie, który zrzuci z tego ringu, jest wygrywającym.
Tutaj jest pan. Który go zrzuci. Tak.
E, także to tak w skrócie. I tutaj mamy taki, tak jak Wiktorek powiedział, zestaw startowy, który nie zawiera co prawda e, tego ringu, czy boiska ringu można powiedzieć, tylko zawiera jednego hexbuga, dwa, dwie ekskluzywne skórki
Ringu. Tak. I taką jedną normalną i, i to, gdzie się nakłada te skórki.
i jedną standardową, tak? I to, to może zaprezentuj, otwórz to może, zaprezentuj jak, jak to wszystko wygląda na tym. I teraz tak, tak, mamy dwa zestawy i mamy tak, dwie ekskluzywne skórki, mamy tego hexbuga, a pokaż, czy on działa w ogóle, włącz go. Zobaczcie, widzicie?
A!
Jak popyla? Daj go tutaj w tym kierunku. Zobaczcie, on jest na takich, on cały drży.
Tak.
Fajnie to wygląda.
Taki masaż.
O, zobaczcie, puszczę go, puść go. I popyla, tak? On jest, baterię ma już w środku, także super. Wyłączamy. Dobra, i teraz tak, yy, włóż go do, nie, do tego pojemniczka. Dobra, mamy tego gościa yy, złożonego, taki to jest, co to jest?
Frankenstein.
Frankenstein. No i teraz pokaż, jak, jak nałożyć na, tak, nałóż go ładnie.
Tak się go nakłada.
Dokładnie, a nie, musisz do końca, patrz, musisz go docisnąć sobie śmiało, tak żeby były, widzisz, te nóżki były, o, tak, dokładnie tak jest.
No i jest.
I żeby teraz on działał, to musimy ściągnąć tą kopułkę, z tyłu jest włącznik,
Ściągamy. Nakładam, e, zapalamy tego
zapalamy, nakładamy, dokładnie tak, no i popyla.
i postawiamy.
<laughs> I, i popyla. I tak wygląda zestaw startowy, plus jeszcze mamy dwie inne skórki. Wiktorku, zamont-, ten, wyłączymy go, dokładnie tak. Pokaż nam, jak wyglądają dwie.
Ekskluzywne.
Tak, mamy drugiego bad boya. Wow, zobaczcie. Ten jest niezły, co? Który najfajniejszy? Ten, co teraz ma?
I jeszcze mam taki piesek.
A co to jest? Piesek? A to taki dla Leny.
Tak.
A, to zły piesek chyba jest.
Mhm, tak, to jest zły pies.
To jest zły psinak. Dobra. No to pokaż teraz w innym, może włącz hexbuga naszego i zaprezentuj może pieska. Czy wolisz bad boya?
Pieska.
Pieska, tak? No i nakładamy
Idealny, fajny, tak fajnie, ma fajny kolor.
ten piesek. Do, postaw sobie na ziemi i dociskasz sobie, ho, ho, i go docisnąć.
Nakładamy i mamy.
I tak. I, i lata psina wściekła psina.
A
I co? Tak można się bawić, ale my będziemy robić, Wiktorku, zawody.
zawody.
Tak, wykorzystamy do tego ten zestaw startowy. No i co?
Dobra, jesteś.
Złożone, tak?
Tak.
Zobaczcie, co było w zestawie. Dwa hexbugi już w środku. Możesz ściągnąć pudełeczko z jednego z nich, żeby Wam pokazać, że są. Ten jest akurat taki sam, jak mieliśmy, ale ten tutaj jest, yy, o, jest pomarańczowy. Także dwa hexbugi, dwa skiny nowe. Mamy krasnoluda i mamy żabę. Tu taki fajny, tak, dokładnie.
To jest Mary.
I tu był taki plakacik. Tu mamy grupy, czyli tak zwane te, tak,
I tutaj znalazłem, że nazwy grup. Na przykład tutaj jest Pets i, i można sobie znaleźć i jest Pets, no i jest tu.
tak, dokładnie tak. Każdy z nich z boczku gdzieś tutaj, o, zobaczcie, tutaj widzicie?
To są Frank.
Tutaj mamy też pec, mamy psa. Także one są w grupach, każdy jest w swojej grupie i dobra, dobra, dobra.
Tak i jest.
Co dodatkowo? Mieliśmy tak, dwa hexbugi już zbudowane i mieliśmy to, co najważniejsze do zabawy, ee, ring.
Tak. O. No i
Ring, który jest w takiej formie pudełeczka. Pokaż w środku, tak, składa się i tutaj można je, te heksy swoje przechowywać, zamknąć, zabrać do kieszeni, iść do szkoły i na przerwie z kolegami zrobić pojedynek.
chować.
A jaki pojedynek? No to my właśnie Wam zaprezentujemy, moi drodzy. Jakiego hexbuga wybierasz? Czerwony albo biały?
Zabiorę sobie tego.
Ale tutaj najpierw, hexbuga najpierw jakiego?
Biały.
Biały, no to ja mi zostaje czerwony.
To, to, to miałem, tutaj Mam białego.
Jest już biały, dobra, to tego dajesz sobie na bok, a ja sobie wezmę skórkę, tą nową może, wezmę sobie żabę, tak?
Teraz sobie go...
I Wiktor będzie musiał mi chyba pomóc, czy mi się uda? Nie, uda mi się samemu.
Albo ja wiem, ja wiem jaką ja chcę skórkę.
O!
Ja chcę tą skórkę. Frankenstein najlepszy.
Frankenstein, tak?
Mhm.
To nakładamy, to na stojąco, jak kładziesz, masz położone najlepiej na, na, na tym. O, dobra. I tak, mamy ring, tak jak wyglądają walki sumo, to każdy pewnie wie. Kto wypada za ring, ten przegrywa, tak?
Grywa.
Włączamy. A cztery.
Cztery.
O, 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 ale ewidentnie twój jest lepszy.
Sio.
Mogę mojego wymienić?
Dobra.
To czekaj. Dobra, jest krasnolud, mamy krasnoluda. I spróbujemy teraz.
Frankenstein najlepszy.
Frankenstein widzę tu walczy. Trzy, cztery.
Cztery.
A, krasnolud teraz. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Ale walka, walka trwa, dwa, dwa, jeden, jeden. Gramy do trzech wygranych.
Trzy, cztery.
Cztery. Ach, mój się obróci, ale wypcha go, wypcha go. Patrz, zobacz co się dzieje.
Nie.
Zobacz co się dzieje.
Nie, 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 nie.
Pchają się. No.
Nie, nie, nie.
<laughs> Jak? dwa zero, ale gramy do trzech. Jeszcze mam szansę. Dobra. Ale ta walka była...
Nie, dwa jeden jest, jest dwa jeden.
dwa jeden jest, dobra.
Trzy, cztery.
Cztery. I... I...
Nie!
A!
Dawaj, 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 dawaj! Nie, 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 nie.
Jest! Mój wypcha! Mój go wypcha.
Mój dawaj trwa.
Ale walka zacięta! Zobacz, zobacz.
Dawaj, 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 tak, tak.
O!
Jej!
Piona, wygrałeś. Dobra, wyłączmy.
Frankenstein jest najlepszy.
Ale musicie przyznać, że zabawa jest przednia. Wyłącz i schowaj sobie do pojemniczka. Pokażę wam, jak to można tutaj fajnie schować.
Tak.
Hexbugi na boczek, skiny na boczek.
Ja sobie wezmę.
Ja wam pokażę tutaj, to było wszystko pokazane. Zobaczcie, tak to wygląda. Wiktorku, możesz sobie wziąć przykład z tego. Tutaj. A my się już przygotujemy, ja wam już powiem, Wiktorek tam będzie chował, a ja wam pokażę, co będziemy teraz prezentować.
Tak.
Będziemy prezentować Ring Racera, moi drodzy. Hexbug e, Ring Racer. Niesamowity e, taki pojazd wyścigowy, pojazd wyczynowy, którego nie da się praktycznie wywrócić. Naprawdę. Dodatkowo mamy rampę, także zaraz wam zaprezentujemy, jak to wygląda już poza, poza pudełkiem, bo zestaw jest naprawdę, w-, dopiero widać, jaki jest efekciarski po tym, jak się go wyciągnie z tego pudła.
Hmm.
Ok, moi drodzy, pudełeczko złożone. Tak to wygląda do przenoszenia w kieszeni czy w plecaku, a w środku
Mamy.
zobaczcie, jak to ładnie wszystko wygląda. Czyli co tu się zmieściło?
Zmieściły nam się cztery takie.
Cztery skórki, dwa hexbugi, dwie podkładki.
Um, I dwa tak.
Czyli idealny zestaw, żeby można było z kolegą na przerwie śmignąć. Tak to wygląda, także super, super sprawa, żeby takie szybkie sobie pojedynki e, zrobić, dokładnie.
Tam. Robić.
Dobra, a my Wam tutaj teraz chcemy zaprezentować naszego wariata, co?
Jest.
Nasz wariat, odłóż to, daj to tutaj, żeby, dobra, żeby nam to nie przeszkadzało.
Tutaj. I tu.
Dobra. Nasz wariat, moi drodzy, czyli tak zwany ring racer. Zobaczcie, koleś, który podobno, no, nie wywróci się, co?
No tak.
<laughs> Nie da rady.
Ale, ale jak się wywróci, to się to wstanie.
A jak się wywróci, to od razu wstaje, tak, dokładnie. Czyli nie da się go po prostu unieruchomić, można rzecz powiedzieć. Robi takie wigibasy, że, że głowa boli. To jest on, moi drodzy. To jest on. Wszystko jest e, podpinane do ładowania na, do komputera, do laptopa, czy do jakiejś tam ładowarki. Trzy, e, godzina ładowania, pół godziny, e, tak, takiej ciągłej jazdy.
Jazdy.
Dodatkowo jest pilot, który też już zawiera baterię. Pilot poręczny, fajny pilocik.
Taki malutki, taki fajny
Przyspieszenie, znaczy do przodu, do tyłu, lewo, prawo.
turbo.
Dokładnie turbo i wybieranie kanału, ponieważ można się bawić też z kolegami na dwa takie zestawy.
Na dwa.
I do tego zestawu Stunt Park, bo to jest Ring Racer plus zestaw taki specjalny ze Stunt Parkiem, czyli taka rampa jest tutaj.
Tak, tak.
Można, mo tak, de facto tak jak tutaj jest pokazane, powinno się spróbować tak wyćwiczyć już swoje umiejętności, żeby on przejechał po tej rampie.
O, tak.
Może z tej rampy także skakać, do tego właśnie jest ten przycisk. Tak jest, turbo, ale co my tu będziemy gadać?
Hopa.
My dopiero się tego uczymy, ale zaprezentujemy Wam, Wiktor da na ziemię, bo on potrzebuje sporo miejsca, jest bardzo szybki, wygląda niepozornie, ale jest świetny. Dobra, mamy go na ziemi, mamy rampę, no i Wiktorek go teraz włączy jednym przyciskiem. No, mamy, mamy, mamy pilocik, gdzie też jest ten, pamiętaj o, o turbo, tak?
Mamy pilot.
Dobra, i spróbujemy, no mówimy Wam, to trzeba się nauczyć. To trzeba się nauczyć. O, pokaż jak się wiruje, jak spinuje dookoła, a, a z turbo? O, zobaczcie, jest naprawdę, jest naprawdę szybki. Teraz spróbujmy gdzieś pojechać. Dobra, super. O, widzicie? Dobrze, dobrze. O, obrócił się, ale wstaje, wstaje twardo. I teraz na pełnym gazie Wiktor z turbo. Spróbuj do mnie. A, ale, ale zespinował, zespinował. Dobra, nic się nie dzieje. Nie musisz go przewracać, bo on pojedzie dalej. Dawaj go tutaj, no. I na pełnym gazie. Obojętnie w którym kierunku. O, a turbo? A z turbo? Z turbo da radę?
I z turbo.
Wow, a nawet go kamerą nie umiałem. Czekaj, teraz może z turbo, w tą stronę.
<laughs> To jest dzikus, no niesamowite, żeby to opanować. O, my tu jeszcze mamy panele, to jest w ogóle jest ciężko. Ale czekaj, może zrobimy go tak, żeby Wiktorkowi było łatwiej. A spróbuj, zrobimy tak.
Spróbować skoczyć?
Spróbuj sobie z turbo. Nawet ciężko wjechać, co? <laughs> No, Wiktor po dwudziestu minutach, wow, testów. No. Ale zobacz, jak już ładnie sterujesz tym. Aj, było blisko. No.
No to się, się łatwo nauczyć tym sterować.
Proszę?
Łatwo się nauczyć tym sterować.
Łatwo?
To na pewno łatwo. Po prostu trzeba ty, tymi przyciskami też sterować.
No właśnie, na boki. Ale...
I to
Wow! Pięknie! To chyba był najlepszy flip teraz. No, elegancko. <laughs> Super. I tak to, moi drodzy, wygląda. Większy, większy musisz wziąć.
Zakręt.
A to robisz z turbo czy bez turbo?
Bez.
Teraz. No widzisz, jak ci to wychodzi?
Bez turbo.
Pięknie, naprawdę. No i tak, tak, moi drodzy, wygląda zabawa. Polecamy, co?
Tak.
Zobaczcie tą radość. <laughs> No, wyjedzie, wyjedzie, wyjedzie. Zobaczcie. I teraz turbo. A umiesz na, z turbo do przodu? Patrz jak, patrz jak, patrz jak flipuje. Pięknie. I znowu. Co za rundy, szaleństwo. O!
Aj, za mocny skręt wziąłem.
Teraz będzie pięknie. No ty jest perfekto, perfekto. I się poturlało dalej, tak?
Aj.
Dobra, moi drodzy, także co? Ile kciuków do góry?
Dziesięć. Dziesięć na dziesięć zabawa.
dziesięć na dziesięć zabawa, nie? Polecamy, tak?
Tak.
Dobra, przerwij sobie, pożegnaj się z widzami, potem za chwilkę sobie będziesz jeździł dalej, dobra? Także co? Polecamy dziesięć na dziesięć. Mega, mega sprawa. Także do zobaczenia.
Tylko trzeba się nauczyć.
Trzeba się nauczyć, ale ile to trwało? piętnaście minut? No.
Wie, nie, dziesięć.
Nawet dziesięć minut. No, także polecamy serdecznie. Pozdrawiamy.
Pa.